Cześć wszystkim, tutaj Krypto Kozak. Witam Was po dłuższej przerwie, natomiast no ostatnio wiele się dzieje, a w zasadzie zależy gdzie. Piękna pogoda na dworzu. W kryptowalutach można powiedzieć, że taka wczesna wiosna. Wszyscy czekamy na halving Bitcoina, który tak na dobrą sprawę zobaczymy, co przyniesie, bo z jednej strony wszyscy na to czekają, a to ma spowodować wzrosty, a z drugiej strony im bliżej jesteśmy, tym jest niżej, jeżeli chodzi o wyceny poszczególnych kryptowalut, więc zobaczymy, jak to się skończy. Może będzie to jakieś przełamanie i z tej wczesnej wiosny ruszymy w taką wiosnę albo od razu lato, albo wrócimy do zimy. No zobaczymy, jak to się wydarzy, natomiast no cały czas trzeba gdzieś próbować zarabiać. Ja przez te kilka miesięcy ostatnie, gdzie gdzieś ten portfel sobie zarabiał, gdzie został zbudowany już w zasadzie od ostatniego szczytu hossy gdzieś tam był budowany. No cały czas się tak jakby tutaj broniłem z całych sił, żeby nie inwestować w coś, co według mnie nie miało przyszłości i nie ma przyszłości i nie będzie miało przyszłości. No ale z drugiej strony jednak jak tak z otwartą głową na spokojnie sobie to wszystko przemyślałem i trochę się temu tematowi przyjrzałem, no to trochę zmieniłem swoje podejście do memcoinów, bo o tym chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać. Temat jest no taki trochę śmieszny, można powiedzieć, natomiast jeżeli sobie zobaczymy, ile ludzi na tym zarobiło ogromne pieniądze, bo tu nie mówimy o zarobku rzędu 20, 50 czy 100%, tylko mówimy o nawet zarabianiu w tysiącach procent. Temat jest o tyle trudny i bardzo ryzykowny, że oczywiście chciałbym tutaj kilka moich przemyśleń Wam powiedzieć na ten temat. Dodam tylko oczywiście, że nie jest to żadna porada inwestycyjna i każdy, tak jakby no tutaj wszystkie decyzje inwestycyjne podejmuje na własne ryzyko. Może się wiązać to z dużymi zyskami, ale też i ogromnymi stratami, tak? Bo oprócz tego, że memcoiny mogą spaść kilkanaście procent, czy nawet kilkadziesiąt, to niestety wiele z tych tematów może stać się jakimiś tam docelowo skamami.
Czyli tak naprawdę bezwartościowym aktywem, na co musicie też uważać. Także to trzeba mieć z tyłu głowy. Oczywiście w miarę możliwości robić sobie własne researche, czyli tutaj badanie danej kryptowaluty, chociaż w przypadku memecoinów jest to niestety tak na dobrą sprawę trochę głupiego robota, ponieważ z założenia memecoiny nie niosą ze sobą żadnej wartości, żadnej użyteczności. Oczywiście są wyjątki, ale tak jakby no, to zostało stworzone dla jaj, no po prostu <laughs> nazywajmy rzeczy po imieniu. Nie rozumiem za bardzo nadal tego fenomenu, po co kupować coś, co wiemy, że nie ma żadnej wartości i użyteczności i tak na dobrą sprawę prędzej czy później ten temat, ten dane aktywo tak jakby no, jest pozbawione jakiejkolwiek wartości i sensu inwestycji. Oczywiście cały czas mówię o kilku wyjątkach, tak, bo każdy z Was oczywiście zna króla memecoinów, który tutaj jest tak jakby jest numerem jeden i na pewno nim pozostanie, niezależnie od tego, co dalej się będzie działo, czy znowu jakieś kolejne tutaj perełki nam się nie pokażą. To oczywiście tak zwany Doge jest numerem jeden. Kolejnym tematem jest Shiba Inu. Tutaj wziąłem takie główne jakieś wybiórczo loga memecoinów. No i tak naprawdę te dwa niosą za sobą jakąś tam wartość, użyteczność może niedużą, ale tak jakby są to tematy, które obstawiam, że mogą przeżyć do kolejnej hossy, która mam nadzieję też kiedyś tam będzie, chociaż jesteśmy w przededniu tak naprawdę tej najbliższej. Natomiast z pozostałymi tematami może być różnie. Natomiast to, co chciałbym Wam dzisiaj pokazać i przedstawić jakieś tam pewne moje spostrzeżenia, które nazwałem tak zgrabnie strategią. No kilka słów na ten temat Wam powiem, gdzie co szukać, ale najpierw tak jakby skupić się tak jakby w co w ogóle inwestować, za co się brać. Tylko jeszcze tak zanim przejdziemy, to z ciekawości chciałbym Wam pokazać, że co skłoniło mnie do tego, żeby jednak tutaj tymi memecoinami się zająć, oprócz oczywiście tego, oprócz potencjału zarobku, tak, no bo <laughs> tak jakby to jest tak jakby cel numer jeden, nie jest to tak jakby moją wartością gdzieś tam budowania portfel na podstawie memecoinów, bardziej jest to jakaś część środków, które Z którymi liczę się, że mogę po prostu stracić. Natomiast zobaczcie, że kapitalizacja rynku memcoinów, oczywiście tutaj są tylko, korzystam tu w tym momencie ze strony CoinGecko, która pewnie nie ma tutaj wszystkich memcoinów, bo tak jakby one rosną jak grzyby po deszczu i tak jakby większość z nich po chwili jest nic nie warta, natomiast zdarzają się perełki. No to jest 55 miliardów dolarów. Tak, jest to wolumen transakcyjny, to jest, tu mówimy o 9 miliardach dolarów, jeżeli dobrze widzę, więc to są olbrzymie pieniądze, które tak jakby są zainwestowane w coś, co tak na pierwszy rzut oka nie ma sensu, ale jednak. Zobaczcie, ile tych tematów jest, tak, bo mówię, korzystam tutaj z tej strony, nie wiem, ile oni tu zasysają, na pewno te wszystkie większe memcoiny mają, ale zobaczmy to. Dogecoin jest na 9. pozycji, jeżeli chodzi o kapitalizację w ogóle wszystkich kryptowalut na świecie, tak? Więc jeżeli weźmiemy pod uwagę, że numer 1 to Bitcoin, numer 2 to Ethereum, numer 3 pewnie Tether, no i tam dalej to musiałbym się upewnić, co jest w dalszej kolejności, ale już nie będę tutaj zmieniał zakładki. Zobaczcie, Shiba Inu jest na 12 miejscu, no później dopiero Dog with Hat to jest jakiś nowy wynalazek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie tutaj, ogólnie jest tu jeden wielki zwierzyniec, także te nazwy oczywiście niewiele mi mówią. Mam nadzieję, chociaż gdzieś tam się co nieco mi gdzieś przewijało, ale do czego zmierzam? Generalnie, jeżeli chodzi o inwestycje w memcoiny, musicie liczyć się z tym, że wchodząc w memcoina, który już istnieje, jest to bardzo, bardzo ryzykowne, bo tak jak mówię, o ile pierwsze dwie pozycje pewnie gdzieś tam przetrwają. Nagrywam to akurat dzień po tutaj takiej większej, dziwnej korekcie, której przyczyn jakoś nie za bardzo znalazłem. Ale jak widzicie, no mamy tutaj spadki, ale akurat te spadki zaliczyły wszystkie kryptowaluty, nie tylko memcoiny, więc akurat się tym nie sugerujcie. Natomiast zmierzam do tego, że na pewno zmienność na memcoinach jest dużo większa niż na zwykłych kryptowalutach. Oczywiście wiadomo, wszystko zależy od ich wielkości.
Ale tak jakby no mamy tutaj z 10 kryptowalut, które są pewnie w pierwszej setce, dokładnie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, tak, a już reszta jest poza setką kapitalizacji, ale no to mamy Shiba, Dogwifhat, to mówiłem, Pepe, Floki, Bonk i Pups. Nie, Pups już jest poza setką. W każdym razie, jeżeli chodzi o moją strategię inwestycji, to już tu przechodząc do sedna, bo tak się rozgadałem, cały czas jesteśmy we wstępie, a przejdźmy do szczegółów, które tak naprawdę będą miały kontynuację w kolejnym filmie. To chciałbym Wam powiedzieć, że memcoiny, a tak naprawdę zarabianie na memcoinach, tak na dobrą sprawę, zarabiasz wchodząc na samym początku. Jest to może taka, no nic tutaj nie odpowiedziałem Wam na Ameryki nie odkryłem, jak to mówią. Natomiast wchodzenie w tematy, które już ktoś kiedyś kupił, zarobił i teraz będzie Wam sprzedawał, no nie jest czymś, nad czym powinniście się skupiać, chyba że lubicie naprawdę bardzo duże ryzyko. Ja oczywiście, tak jak mówię, z tym ryzykiem się tutaj to ryzyko akceptuję, natomiast mój plan na zarabianie na memcoinach jest taki, żeby po prostu wchodzić w ich tak jakby wczesnej fazie. I teraz tak na dobrą sprawę to, co jest istotne, każde memcoiny, na których się dużo zarabia, przechodzą przez tak jakby wzmożone zainteresowanie na danych sieciach. I tak na dobrą sprawę ostatnie miesiące, czyli te 3-4 miesiące, to były memcoiny, które wychodziły głównie na Solanie. Akurat tego tematu, ten temat akurat trochę przegapiłem, nie ukrywam, natomiast biorę to tak jakby analizuję, można powiedzieć trochę historię i wyciągam wnioski na przyszłość. Przykładowy Bonk wydaje mi się, że jest przykładem, oczywiście tak, to jest taki chyba najjaśniejszy przykład memcoina, który powstał właśnie na Solanie. No, wzrost 1800%, było chyba nawet więcej, ale tak jak widzicie, ostatni akurat miesiąc nie był przychylny dla w ogóle kryptowalut tak naprawdę, a tym bardziej dla memcoinów. I teraz to, co jest istotne, wydaje mi się, śledząc tak, może nie jakoś nie skupiam się na tym, bo tak jakby jest to jakiś tylko dodatek do portfela, żeby sobie trochę dorobić na <laughs> memcoinach, ale tak jakby teraz Memcoiny z Solany przechodzą na kolejne sieci, tak? Bo wiadomo, że ten kapitał gdzieś tam krąży. Nie wszyscy tak jakby inwestują w Solanę, nie czują tego projektu, inni są na innym projekcie, więc ten kapitał gdzieś tam krąży. I wydaje mi się, że znalazłem ciekawą sieć, o której już gdzieś kiedyś Wam wspominałem, na której teraz ten rynek zaczyna się rozkręcać. I tutaj troszeczkę zostawię Was w takiej niepewności. Nie powiem Wam dzisiaj, o jaką sieć chodzi, natomiast spodziewajcie się kolejnego filmu, na którym oczywiście już bez takiej tajemniczości Wam powiem. Dodam tylko, że jest to dość mała sieć, która dość prężnie się rozwija, gdzie tych projektów powstaje jak na tą sieć oczywiście całkiem sporo. Nie jest to top 10, nie jest to top 50, top 100 kapitalizacji chyba już jest, nie pamiętam, nie będę teraz robił podglądu, bo wtedy bym się tutaj zdradził. Natomiast tam te memcoiny wchodzą i jest możliwość kupienia póki co jeszcze w presale'ach, bez jakiejś redukcji. Po prostu kupujesz, nie chcę używać, że zawsze zarabiasz, natomiast no na razie kilka moich strzałów dało mi średnią gdzieś tam chyba około 300%, no więc może więcej trochę, no ale to już tak jakby nie o to chodzi. W każdym razie tak jakby no rzucam wam tutaj haczyk, który tak jakby tutaj w kolejnym materiale tą zagadkę wam rozwiążę i powiem coś więcej na ten temat. Natomiast, tak jak mówię, przemyślcie sobie temat memcoinów, czy wy w to w ogóle wchodzicie, czy nie. Tak jak mówię, jest to na pewno jakiś dodatek, na który można zarobić, no po prostu do tego się to sprowadza. Oczywiście nie jest to, przynajmniej dla mnie, coś, co będę trzymał, nie wiem, miesiącami, latami i czekał, natomiast póki nie będzie tak jakby kolejnej jakiejś fali czegoś, no miała być ta sztuczna inteligencja, ale ona gdzieś tam tak jakby w ten świat krypto weszła, ale się tak jakby płynnie gdzieś tam rozmyła i oczywiście te projekty oparte na sztucznej inteligencji poszły naprawdę ładnie do góry, ale to się teraz zatrzymało, tak? I tak jakby nadal są te memcoiny, dopóki nie przyjdzie kolejna fala, tak jak to kiedyś było, fala O czym tam, co mieliśmy, tak? Mieliśmy NFT, wcześniej DeFi, tak jakby i to były takie fale, które, czy gaming, tak, w międzyczasie, to były fale, które strasznie napędzały nam zarówno kolejne te hossy, jak i kapitalizację różnych projektów, które się gdzieś tam wchodziły częściowo w daną, że tak powiem, branżę, czy tą dziedzinę i od razu był przysłowiowy odpał, więc tutaj na razie mamy te memecoiny, zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli tak jakby nic nowego się na razie nie pojawi, a nie ma tak jakby nowego jakiegoś trendu, który tutaj rośnie, tak, był tam powoli, wchodził też ten trend move to earn, ale to też na razie tak jakby wycichło. Więc zobaczymy. Na razie skupmy się na tych memecoinach, na których no, tak jak mówię, jest możliwość zarobku, tylko trzeba dobrze poszukać i wiedzieć, w co się wchodzi, a najlepiej wchodzić na samym początku, kiedy to ryzyko jest relatywnie niskie, o ile możemy mówić o niskim ryzyku w przypadku memecoinów, ale tak jakby wchodzenie gdzieś, gdzie memecoin zarobił 2000% czy 5000%, no to nie tędy droga. Także dzięki wielkie za dzisiaj odsłuchanie mojego takiego no, wstępnego, nazwijmy to, materiału, ale chciałem to podzielić na dwa filmy, ponieważ no, trochę by za długo to trwało. A przed nami kolejny film, na którym zdradzę Wam ten, nazwijmy to sekret, ale też poomawiamy sobie przypadki, które były. Może coś w międzyczasie będzie nowego, to też od razu z Wami bym omówił. Na pewno śledzę ten projekt i nic nie ucieknie, o wszystkim się dowiecie. Także trzymajcie się i do następnego. Pozdrawia Krypto Kozak. Hej!